Cześć kochani, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam lalkę Barbie, która projektuje koszulki od firmy Mattel. W zestawie znajduje się oczywiście nasza przepiękna lalka Barbie. Dodatkowo jest także zestaw naklejek, które będziemy przenosić na ubrania. Jest również przepiękne żelazko z logiem Barbie. Są dwie bluzeczki i jedna spódniczka oraz coś na wzór deski do prasowania. Zaczniemy od opisania naszej lalki. Ma ona oczywiście blond włosy, bardzo ładny makijaż. Na sobie ma jeansową kamizelkę, pod którą jest biało-różowa bluzeczka w paseczki. Na szyi ma oczywiście łańcuszek. Niżej widzimy bardzo krótką różową jeansową spódniczkę, a na nogach ma przepiękne różowe sandałki na obcasie, ozdobione kokardkami. I teraz możemy zacząć naszą zabawę. Na początek nakładamy spódniczkę na naszą deskę oraz bluzeczkę, żeby nam się łatwiej prasowało. Teraz wybieramy sobie naklejkę. Ja wybrałam sobie kolorowe gwiazdki. Teraz musimy odlepić folię, przykleić nasze gwiazdki w miejsce, w którym chcemy, aby były. I wszystko musimy dokładnie wprasować żelazkiem. Po dokładnym wprasowaniu odwijamy teraz folię i nasze gwiazdki są już gotowe. Zestaw Lalka Barbie projektuje koszulki. Jest naprawdę rewelacyjny. Daje Wam bardzo dużo możliwości, możecie pobawić się w projektantów. Do zestawu dołączone są naklejki, które możecie bez problemu przenosić na ubrania za pomocą żelazka. Sama lalka prezentuje się również rewelacyjnie. Możemy jej zginać nóżki w kolanach. No niestety rączek nie możemy, ale nogi są bardzo ważne i jest oczywiście bardzo ładnie ubrana. I myślę, że taki zestaw na pewno zapewni Wam świetną zabawę.